Jestem Wioletta, prowadzę sklep w Grubbenvorście, do którego serdecznie zapraszam, a teraz zapraszam Was na program.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w Niderlandach. Koło Venlo, jak ta dokładnie miejscowość się nazywa, to nam powie nasz gość. A naszym gościem jest dzisiaj WiollettaCicha. Dzień dobry, Wioletto.
Dzień dobry. Znaj- <laughs> Właśnie chciałam powiedzieć, znajdujemy się w Grubbenvorście, e, niedaleko Venlo.
Najpierw właśnie miejscowość. Grubbenvorst, a co ciekawego, sklep nazywa się, ja myślałem, że po włosku ravioli, ale tak nie jest. Wioletto, co znaczy ravioli?
E, ravioli to jest po prostu skrót od dwóch imion, czyli powiedzmy tak, sklep Rafała i Wioli, więc trzeba było to zwęzić, wyszło ravioli. Zwróćcie uwagę, że się pisze, e, w środku jest duża litera. I tu jest ten myk, że to nie są włoskie pierożki.
Ale dzięki temu łatwiej przeczytać na pewno Holendrom, o co chodzi.
E, no im się kojarzy z pierożkami. To też był taki myk, żeby się kojarzyło z jedzeniem, żeby przyszli zobaczyć, bo pierogi mamy, ale polskie.
Wspaniale. Słuchaj, patrzę się, rozglądam tu się we wszystkie strony. To, co masz, to jest bardzo dużo i bardzo ciekawych rzeczy. Ale zacznijmy od tej półki, tej pierwszej. Mamy kawę i herbatę na wagę. Tam jest chyba nawet różana herbata, tak? Dobrze to widzę?
Herbata z dodatkiem róży, tak. Tutaj mamy e, herbaty, które to są kwiatki. To są, które możemy dodawać do herbat.
Mhm.
Możemy sami łączyć, sami stworzyć własną herbatę. Jest lawenda, są owoce liofilizowane, są herbaty, które nadają się doskonale na ten okres teraz jesienny, na przeziębienia, czyli malina z lipą. Są to też takie zdrowotne wręcz herbaty. Mamy herbatę dla nerwusów w dzisiejszych <laughs> czasach, bardzo przydatna. Są herbaty typowe dla dzieci. Są czerwone, czarne, owocowe z różnymi dodatkami, więc myślę, że każdy coś sobie wybierze.
No i kawę mamy jeszcze, nie?
Ka- kawę tak, jak najbardziej. Mamy kawę ziarnistą, aromatyzowaną, mamy kawę z Brazylii, z Kolumbii, także są różne. Mamy też rozpuszczalne kawy dla smakoszy kaw rozpuszczalnych, też są różne smaki i na pewno każdy coś sobie wybierze.
Słuchaj, odwiedzam wiele polskich sklepów na całym świecie, można powiedzieć. Nie spotykam się, żeby można było właśnie kupować herbatę i kawę na wagę. Skąd taki pomysł?
Mieszkając w Polsce sama bardzo lubiłam dobre herbaty, dobre kawy i zawsze się zaopatrywałam w lokalnych sklepikach, targowiskach w takie rzeczy. Tutaj przyjechałam, bardzo mi tego brakowało. Stąd pomysł, że sprowadzimy, bo nie tylko ja jestem, więc na pewno dużo ludzi też lubi dobrą kawę, dobrą herbatę i dlatego zaczęliśmy to sprowadzać.
Że Polacy kupują, w to nie wątpię. Jak wygląda wśród Holendrów ta sytuacja?
Bardzo dużo kupują, bardzo im to smakuje i to też dla nich, e, zauważam, że to taka nowość, gdyż myśleli, że są to przyprawy. Jest już duża grupa Holendrów, którzy przychodzą, znają te herbatki, gdyż zawsze podajemy nazwę, że mogą sobie wrócić i kupić taką, jaka im smakowała.
Bo Holendrzy to chyba też głównie piją kawę, nie herbatę, zgadza się?
E, zgadza się, piją bardzo dużo kawy.
Czyli ty wprowadzasz herbatę wśród Holendrów.
<laughs> Dokładnie, no ale na jesienne wieczory, nawet dnie, jest to bardzo dobry sposób na rozgrzanie się.
Wiem, że masz tak samo wędliny, ale co bardzo ważne, mięso też z Polski. To też nie zawsze jest w każdym sklepie, ale wy macie mięso.
Tak, mamy mięso, przywozimy je z Polski, jest to mięso, gdzie e, zwierzęta były hodowane w Polsce, miejsce uboju to Polska i takie mięso sprowadzamy.
Powiem szczerze, co mnie najbardziej zaskoczyło u ciebie w sklepie, to jest taka jedna rzecz, która parę kilometrów dalej, bo wiecie Państwo, jesteśmy od, od granicy niemieckiej jakieś chyba sześć siedem kilometrów mi się wydaje. E, to jest coś takiego, że w Niemczech nawet przy punktach pierwszej pomocy nie dostaniemy tabletki przeciwbólowej na głowę. Nie ma czegoś takiego, nie ma takiej możliwości, także musimy pójść do apteki albo do lekarza, dostaniemy tabletki. Przekraczając tylko parę kilometrów dalej, widzę u Ciebie półkę z tabletkami przeciwbólowymi, co jest po prostu nie do pomyślenia. Wiem, że w Polsce można kupić na każdej stacji paliw, prawie wszędzie one są, w każdym sklepie, kiosku i tak dalej. W Holandii jest całkiem inna sytuacja, ale mówię, parę kilometrów dalej to jest nie do pomyślenia.
Zgadza się, jest grupa leków, która może być sprzedawana w sklepach ogólnodostępnych, sklepach spożywczych, drogeriach i tylko takie mamy. To są takie pierwszej pomocy, są to z ograniczoną ilością paracetamolu, także tutaj akurat mamy to, co możemy.
No właśnie, w Niemczech tego nie wolno, także jak ktoś mieszka niedaleko, tutaj zapraszam serdecznie po prostą tabletkę do bólu głowy. Tutaj do Wioletty możecie podjechać sobie kupić polską tabletkę w polskim sklepie bez problemu, a mówię, parę kilometrów dalej jest to niemożliwe. Ale Wioletto, tak samo słyszałem, że masz polskie pieczywo.
Zgadza się, jest tutaj niedaleko polska piekarnia, która codziennie piecze nam świeże pieczywo, chleb, bułeczki, chałki nasze pyszne polskie, a także pączki, takie tradycyjne pączki.
Wspaniale. No teraz pomijając już teraz produkty spożywcze, przechodzimy do coś wyjątkowego, co wkrótce będzie dostępne też w Twoim sklepie. A co to będzie? Powiedz naszym widzom.
E, Już niedługo poszerzamy nasz asortyment. Będzie można zakupić przepiękne polskie góralskie kapcie. W róż, cały różny asortyment, damskie, męskie, także dziecięce. Będą klapeczki ciepłe, o, do wyboru.
Jesteś z Białegostoku, skąd pomysł na góralskie kapki tutaj?
Sama je uwielbiam i powiem szczerze, że tutaj e, jest problem, żeby kupić fajne kapcie. A to jest taki produkt, który każdy z nas musi mieć. To musi być wygodne, ładne, więc tutaj widzę zainteresowanie w ogóle mm, typowo polskimi produktami przez Holendrów, przez Niemców, bo przyjeżdżają, gdyż mamy jakiś tam elemencik folkloru, kubeczki, obrusiki i tak dalej, więc to im się bardzo podoba. Mamy też trampki nasze polskie z folklorem. Stąd pomysł też na góralskie kapcie, gdyż oni tego potrzebują również.
Wiem, że wiadomo, klapki możemy kupić w całej Europie Zachodniej, nie ma problemu. Z kapciami powiedzmy, że w Niemczech, pamiętam jeszcze w latach osiemdziesiątych widziałem kapcie w sklepach, teraz nie wiem, czy jeszcze są, bo długo nie byłem. A jak Holendrzy chodzą w kapciach, czy nie chodzą Holendrzy w kapciach? Będziesz też wprowadzała nowy produkt na Holandię, jak to wygląda?
Nie, chodzą w kapciach, lubią, zwłaszcza w okresie zimowym, gdzie chcą ciepłych kapciuszków i lubią to.
Powiedz mi, wiem, że na pewno duża część twoich klientów prawdopodobnie to są Polacy, a jak przychodzą Holendrzy, oczywiście poza kawą, herbatą, co takiego ciekawego kupują u ciebie?
Praktycznie powiem, że wszystko. To zależy. Stopniowo próbują, dużo kupują wędlin, dużo kupują wyrobów garmażeryjnych, czyli jakieś tam nasze typowe placki ziemniaczane, nasze pierogi bardzo lubią, a także bigos.
Jasne. Ostatnio widziałem rozgorzała dyskusja na Facebooku. Ktoś powiedział, że się je placki ziemniaczane z cukrem. Ktoś inny powiedział, niemożliwe, je się tylko z solą. W Niemczech ja jadłem z cukrem, z solą, z łososiem, z musem jabłkowym. Prawie wszystko próbowałem, co tylko możliwe. Jak ty jadasz placki, placki ziemniaczane?
Ja jadam tylko ze śmietaną, bez soli, bez cukru. <laughs> Także wszystko zależy od naszych kubków smakowych, też od tradycji domowych, tak? Także u nas w domu jadało się ze śmietaną.
Jasne. Powiedz mi, widzę, że mamy tak samo tutaj słoiki z różnymi gotowymi już produktami, czyli gołąbki też można u ciebie kupić.
Tak, tak, także tutaj ludzie bardzo długo pracują, przyjeżdżają z pracy, nie mają czasu albo już nie mają siły na przygotowanie jakiegoś posiłku, stąd właśnie musi być na cały czas dostępny produkt właśnie w słoiczkach, czy zupy, gulasze, różne potrawy.
Wspaniale. Powiedz mi, co mogłabyś mi jeszcze zaproponować, co takiego ciekawego, co wyjątkowego można u ciebie kupić, gdzie każdy Polak chętnie przyjedzie, kupi. Oprócz tego, o, widzę, andruty też tam daleko są, dobrze widzę?
Zgadza się, <laughs> praktycznie wszystko, ale bardzo dużo Polaków szuka ogórki kiszone, więc mamy.
<laughs> Mamy ogórki kiszone, no i praktycznie no wszystko, no bo to wszystko zależy, kiedy kto co zechce.
Jasne, ptasie mleczko też widzę tak na odległości, jest tak samo, także Państwo macie ochotę polatać, to też oczywiście różnego rodzaju piwa też mamy, także jakbyście Państwo chcieli przybyć. Cześć Lechu, też jest, też jest.
Musi być tradycyjne też polskie piwo, dlatego że Polacy lubią nasze polskie piwo.
Fajnie, Wioletto, serdecznie Ci dziękuję. Było miło Cię poznać i być w tym polskim sklepie. Powiem szczerze, naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony tym, co tutaj zobaczyłem i jak tutaj to wszystko wygląda. Także serdecznie Ci dziękuję. A jeszcze sekundę, jeszcze przepraszam, bym zapomniał adres sklepu i strona internetowa czy facebookowa, jak masz, proszę.
Zgadza się, jesteśmy na Facebooku. Polski sklep RaWioli, Grubbenvorst, ulica Kloosterstraat sześćdziesiąt cztery.
Strona facebookowa, internetowa.
No na Facebooku jako Polse Winkel RaWioli.
Także Państwo już wiecie, Polska RaWioli, tam wchodzicie i dostaniecie wszystko, co potrzeba, czyli dokładny adres, żeby tu przyjechać. Ja mówię, a tych, co boli głowa po stronie niemieckiej, serdecznie zapraszam na tabletki przeciwbólowe <laughs> tutaj właśnie na to miejsce, bo tu je dostaniecie. Naprawdę to jest coś takiego, w Polsce to jest nie do wyobrażenia, ale, ale w Niemczech każdy, kto mieszka, wie o tym, że tabletki są no-go i trzeba iść do apteki, jak apteka jest zamknięta, na stację nie pójdziemy. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo, no i zapraszam.
Wszystkiego dobrego, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Dla P P T V z Groven. Boss, tak? Jak to było z Groven?
Grubbenvorst.
Grubbenvorst. Dla P P T V z Grubbenvorst, Piotr Płonka.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli spodobała Ci się ta treść, zostaw łapkę w górę. To dla nas bardzo ważne. Nie zapomnij również udostępnić tego filmu znajomym, może on również ich zainteresować. A jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z naszych wartościowych treści. Do zobaczenia w kolejnym materiale.